Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś chciałbym opowiedzieć Wam, skąd wzięła się u mnie faza na pielęgnację oraz jak zmiana pielęgnacji spowodowała to, że mam dziś zupełnie inną twarz. Więc jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie ze mną. Należałoby tutaj się cofnąć o 10 lat, kiedy to zacząłem swoją pierwszą pracę w jednej z wrocławskich perfumerii. Zatrudniłem się tam, ponieważ od zawsze interesowały mnie zapachy, ale nie wziąłem pod uwagę dwóch rzeczy, że oprócz zapachów takiej perfumerii znajduje się również pielęgnacja oraz makijaż, więc były to dwie kategorie, które musiałem zgłębić i nauczyć się od zera. Aby wiedzieć coś na temat sprzedawanych produktów, trzeba było je również testować, więc chodziłem od półki do półki, brałem sobie próbki, testowałem, sprawdzałem, jak zachowywały się dane produkty na twarzy. Zawsze w nich sprawdzałem zapach, konsystencję, jak się rozprowadzają, jakie widzę pierwsze rezultaty po zastosowaniu tego produktu, żeby mieć później jakiś pogląd na to, jeżeli klient mnie o coś zapyta, żebym mógł mu wytłumaczyć o tym, jak ten produkt działa. W późniejszym okresie chodziliśmy również na szkolenia z poszczególnych marek, z różnych nowości, bądź też na szkolenia bazowe z produktów, które już są aktualnie w ofercie. I po takim zakończonym szkoleniu zawsze dostawaliśmy jakiś upominek w postaci właśnie zapachu bądź pielęgnacji, w zależności od tego, jaka nowość wychodziła z danej marki, więc mieliśmy szansę pełnowartościowo przetestować dany produkt. W perfumerii organizowane były paczki urodzinowe oraz świąteczne, w których zawsze znalazła się jakaś pielęgnacja, więc również na spokojnie można było przetestować sobie pełną pojemność konkretnego produktu z danej marki. Podczas używania tych wszystkich produktów i testowania nowości, moja skóra zmieniła się nie do poznania, była świetlista, gładka, jędrna, ujednolicony koloryt. Naprawdę, jak gdzieś się pojawiałem w towarzystwie u znajomych, których długo nie widziałem, każdy mówił, że mam ładną skórę, że co ja takiego robię, że ta skóra moja się zmieniła. Także tutaj widziałem, że kremy, które stosuję, przynoszą efekty, że wszyscy znajomi podziwiają moją skórę, że jest gładka, jędrna i w ogóle jak idę, to mnie widać z 10 metrów. Później nie byłem już bezpośrednio związany z perfumerią, a pracowałem dla dwóch luksusowych marek, które również posiadają w swoim asortymencie pielęgnację twarzy. Widząc te wszystkie efekty, które dawały mi te wszystkie produkty do pielęgnacji twarzy oraz po tym, jak znajomi komplementowali moją skórę, zacząłem naprawdę bardzo mocno interesować się tą pielęgnacją i mówić, że kurczę, faktycznie te kremy może i są drogie, ale naprawdę działają, dają efekt natychmiastowo, mają super technologie, które pomagają tej skórze jakby się szybciej regenerować, wygładzać zmarszczki, rozświetlać tą skórę. Także mówiłem sobie, że no naprawdę coś musi w tym być. Właśnie, coś musi w tym być. Owszem, zdawałem sobie sprawę, że nie są to produkty naturalne, tylko w głównej mierze są to chemiczne produkty, z różnymi substancjami chemicznymi. Natomiast mój stosunek do tej chemii był taki, że chemia jakby pomoże szybciej odbudować się mojej skórze, że chemia szybciej wypełni moje zmarszczki, że chemia szybciej wybieli jakieś blizny potrądzikowe, także bardziej w tej kategorii myślałem. Natomiast w tych kremach niestety, ale jest chemia, która jest po prostu dla nas, można powiedzieć, szkodliwa. Albo chemia, która uniemożliwia przedostawanie się substancjom aktywnym w głąb naszej skóry, ponieważ blokują ją już na samej powierzchni. Większość z nas, która pracowała w perfumeriach czy w osobnych markach luksusowych na terenie perfumerii, niestety nie była kosmetologami z zawodu, więc nie wiedzieliśmy, z czego tak naprawdę robione są te wszystkie produkty pielęgnacyjne. A czego żałuję? Żałuję tego, że na szkoleniach nie uczono nas o innych składnikach, które znajdują się w poszczególnych produktach do pielęgnacji twarzy. Zawsze mówiono nam tylko o właściwościach tych dobrych, tak? Czyli mówiono nam o tym, co te kremy w sobie posiadają, jakie wyciągi, jakie ekstrakty, jakie dobroczynne składniki, co one robią, jak dany składnik działa na skórę, ale nikt nigdy nie powiedział nam, co tak naprawdę robią naszej skórze wszystkie te chemiczne składniki. I my, nie wiedząc o tym, nie będąc kosmetologami, po prostu sprzedawaliśmy te produkty, mówiąc tylko i wyłącznie tak naprawdę te wszystkie rzeczy, których dowiedzieliśmy się na szkoleniu. Po 8 latach zrezygnowałem z branży beauty i podjąłem pracę zgodną z moim wykształceniem, więc produkty, do których miałem dostęp, niestety zaczęły się kończyć. Stwierdziłem, że zużyję swoje wszystkie zapasy, które nagromadziłem przez ten czas i zacznę jakby swój etap z pielęgnacją na nowo, niezwiązany już zupełnie z produktami perfumeryjnymi. Po pierwsze, nie ukrywajmy, są drogie, a po drugie, część z nich jest zupełnie niewarta swojej ceny. W pierwszej kolejności zużyłem wszystkie kremy do twarzy, później wykończyłem kremy pod oczy, ponieważ one wolniej się zużywają, natomiast zostały mi jeszcze produkty do mycia twarzy. Więc stwierdziłem, że dopóki nie zużyję wszystkiego, nie kupuję nic nowego. I tutaj dramat się dopiero zaczyna. To był moment, w którym jeszcze bardziej zacząłem interesować się pielęgnacją, ponieważ to, co się działo z moją skórą, to był jeden wielki dramat. A już mówię Wam dlaczego. Podczas mycia twarzy codziennie, w momencie kiedy skończył mi się produkt do pielęgnacji twarzy oraz okolic oczu, zacząłem wymywać te wszystkie substancje, które przyklejały się do mojej skóry. Uwierzcie mi, są takie substancje, które po nałożeniu zostają na naszej skórze nawet kilka dni, mimo że codziennie myjemy buzię. Więc jeżeli dokładamy takiego kremu, to jeszcze bardziej dokładamy tych substancji, więc tak naprawdę one są z nami cały czas na twarzy. Jakoś w okolicy tygodnia od czasu, kiedy myłem codziennie twarz, nie nakładając żadnych produktów do pielęgnacji twarzy, Moja skóra automatycznie się posypała. Nie była już taka jędrna, była poszarzała, była bardzo sucha, była zaczerwieniona. Okolice pod oczami, mimo że ja genetycznie mam już takie, można powiedzieć, sińce i cienie pod oczami, były jeszcze większe, pojawiły się worki pod oczami, moje oczy wyglądały tak, jakbym co najmniej, nie wiem, codziennie ćpał po nie wiadomo ile działek. To było coś strasznego, więc stwierdziłem, że coś z tymi produktami było nie tak. I zacząłem zgłębiać swoją wiedzę na temat składników kosmetycznych. To, z jakich składników tworzone są kosmetyki, woła o pomstę do nieba. Im głębiej w las, jak to się mówi, tym więcej drzew. Im więcej składników oczytałem, tym coraz bardziej się przeraziłem tym, co kładłem na swoją twarz. Czy wiedzieliście, że w waszych produktach do pielęgnacji twarzy znajdują się m.in. mikroplastiki? To są to małe cząsteczki plastiku, które tworzą jakby bazę produktową, które zabezpieczają produkt przed rozwarstwianiem się, są, można powiedzieć, też i pochłaniaczem wilgoci. Jest to po prostu mikroplastik, który nakładacie na swoją twarz. Osoby, które mają problem z komedogennością skóry, czyli zdolnością do zapychania się porów, takie substancje na pewno będą przyczyniały się do tego, że powstaną jakieś zmiany na naszej skórze. Ropne bądź podskórne, bolące, takie białe grudy. Kolejnym takim niebezpiecznym składnikiem, który znajduje się w kosmetykach, jest donor formaldehydu, czyli substancji, która wykazuje właściwości rakotwórcze. Czyli pakujecie na twarz sobie rakotwórcze substancje. Oprócz wspomnianego donoru formaldehydu jest jeszcze kilka rakotwórczych substancji, które również znajdują się w kosmetykach. Na pewno o nich usłyszycie tutaj na tym kanale, ponieważ chciałbym, żebyście byli uświadomionymi ludźmi, którzy idą do perfumerii czy do drogerii i którzy świadomie będą wybierać produkty takie, które będą po prostu działały, które będą bezpieczne dla waszego zdrowia przede wszystkim. Niebezpiecznym składnikiem w produktach również może być nylon. Jest to nic innego jak po prostu też plastik, tylko bardziej taki rozciągliwy. Na przykład z nylonu często robione są rajstopy, z nylonu robione są różne ubrania. Także to nakładacie na twarz. Czy wy macie pojęcie o tym, że produkty dla dzieci, które powinny być bezpieczne pod każdym względem, zawierają w sobie mikroplastiki oraz rakotwórcze substancje? Ja uważam osobiście, że my dorośli to pal licho, tak? Ale żeby w skórę dzieci pakować od małego już te wszystkie niebezpieczne substancje, trzeba dokształcić się w tym temacie, aby idąc na zakupy po produkty do pielęgnacji ciała dziecka, nie trafić właśnie na takie rakotwórcze substancje, które nie wiadomo, jaki będą miały skutek w przyszłości. Często słyszałem od innych ludzi, że a te substancje są na samym końcu składu, to ich jest bardzo mało. A to nie przesadzaj, no chemia jeszcze nikomu nic nie zrobiła, ja używam i żyję. Dobrze, w chwili obecnej jest wszystko ok, Ale jaki to skutek przyniesie za 10, 15, 20 lat regularnego stosowania mikroplastiku na skórę oraz wszystkich substancji rakotwórczych? Nikt tego tak naprawdę nie wie. Na chwilę obecną te substancje są bez problemu stosowane w kosmetykach, ale jak będzie właśnie za te 15-20 lat? Nikt tego tak naprawdę nie wie, jak organizm po takim czasie się zachowa. Odnieść się tutaj można do tego, jak w przeszłości produkowano kosmetyki. Kiedyś pielęgnacja twarzy zawierała w sobie ołów oraz rtęć. W dzisiejszych czasach jest to nie do pomyślenia, żeby metale ciężkie kłaść na twarz. Są to też bardzo szkodliwe substancje i kiedyś też się tym nie przejmowano, kiedyś też ludzie żyli, ale w jakimś stopniu te substancje mogły przyczynić się do powstawania ewentualnych chorób. Tak samo w dzisiejszych czasach używanie mikroplastiku czy rakotwórczych substancji też może mieć taki skutek. Dlatego warto już w jakimś stopniu zabezpieczyć się i wybierać produkty bez tych szkodliwych substancji, czyli wybierać produkty naturalne i wegańskie, ale też nie wszystkie, ponieważ nawet wegańskie produkty potrafią zawierać w sobie jakiś składnik niepożądany. Mikroplastik albo czasem i donor formaldehydu, także tutaj musicie naprawdę patrzeć uważnie na składy. Te niepożądane substancje, takie jak mikroplastik i silikony, które bardzo mocno przyklejają się do naszej skóry, mają dwie zasadnicze wady. Nieważne jak mocno wypakowany będzie krem dobrymi substancjami, jak będzie drogi, jakie miał technologie opracowywane, nic z tych składników aktywnych nie przedostanie się w głąb naszej skóry, ponieważ mikroplastiki oraz silikony, które mocno oblepiają naszą skórę, niestety, ale nie przepuszczają tych składników w głąb naszej skóry. Dlatego nie warto wtedy kupować takiego produktu, ponieważ cudów nie możemy się po takim produkcie spodziewać. Owszem, produkt zawiera w sobie to, o czym pisze producent, czyli te wszystkie dobroczynne składniki, natomiast nic do naszej skóry nie dotrze, ponieważ zablokuje to mikroplastik albo silikon. Także tutaj musicie naprawdę czytać składy i uważać na to, co kupujecie, bo bez sensu wydawać jest swoje pieniądze na produkt, który po prostu nie działa. I niestety większość produktów z perfumerii, z marek luksusowych, niestety, ale w swoim składzie również posiadają mikroplastiki, silikony, które mocno oblepiają naszą skórę oraz rakotwórcze substancje. Także tutaj niestety, ale cena nie idzie równocześnie z jakością produktu. Co z tego, że luksusowe firmy w swoich kremach umieszczają dobroczynne składniki najwyższej jakości, nie wiadomo z jakich upraw, skąd ściągane, jak są blokowane przez mikroplastiki bądź te hardkorowe silikony. Ja z perspektywy czasu teraz już wiem, że te produkty, które dawały mi efekt natychmiastowy, były napakowane mikroplastikiem, substancjami wygładzającymi skórę, czyli silikonami, które bardzo mocno przyklejają się do naszej twarzy.
I to robiło efekt. Dlatego znajomi komplementowali moją skórę, która się zmieniła, ponieważ nie dopuszczałem jakby do wymycia się tego produktu z mojej skóry. Używając codziennie takich produktów, myjąc twarz, niestety, ale nie pozbywacie się całości tych wszystkich silikonów czy mikroplastików z twarzy. W późniejszym okresie, kiedy moja skóra się zmieniła o 180 stopni, zaczęła być bardzo podatna na zapychanie. I te wszystkie kremy, które używałem, mimo że miały lekkie konsystencje, delikatne, szybko się wchłaniające, strasznie mnie zapychały, ponieważ zawierały w sobie bardzo dużo mikroplastiku, przez co na mojej twarzy pojawiały się ropne stany zapalne oraz zaczopowane ujścia gruczołów łojowych. Tworzyły się białe grudki, które niestety bardzo ciężko było później usunąć. Teraz, kiedy już wiem, na co zwracać uwagę kupując kosmetyki, mogę śmiało powiedzieć, że z czystym sumieniem mogę polecić naturalną pielęgnację i tutaj nie ma do końca znaczenia, czy produkt jest z drogerii, czy z perfumerii, czy jest tańszy, czy jest droższy. Wiadomo, te droższe produkty będą miały jakby lepszej jakości te składniki naturalne, natomiast nawet drogeryjne produkty, których posiadam w swoim asortymencie najwięcej, dają naprawdę bardzo fajne efekty. Plus naturalnej pielęgnacji, jaki powinien do Was przemówić, to taki, że ta pielęgnacja daje działanie długofalowe, czyli te wszystkie kremy z beznadziejnym składem, których używałem, były tak naprawdę do pierwszego mycia, bądź drugiego, trzeciego, czwartego, w zależności od tego, jak mocny silikon się w nim znajdował. Chodzi o to, że po tamtych kremach, po umyciu twarzy, skóra dalej była poszarzała, dalej były worki pod oczami, dalej była zaczerwieniona. Także to był tylko efekt placebo w momencie, kiedy nakładamy krem, dlatego efekt jest natychmiastowy. A co w dzisiejszych czasach się najbardziej sprzedaje? Chcę mieć efekt już, nie chcę czekać, chcę mieć teraz gładką skórę. Dlatego producenci szukają składników, które to im umożliwią. Czyli są to właśnie silikony, które bardzo mocno przylepiają się do twarzy, mikroplastiki. Dlatego lepiej poczekać i spróbować z naturalną pielęgnacją. Niestety dłużej trzeba poczekać na efekty, natomiast jeżeli już swoją skórę przyzwyczaimy do naturalnej pielęgnacji, wtedy widzimy te naprawdę fajne efekty. Ja już od dłuższego czasu używam naturalnej pielęgnacji i przyznam szczerze, że nigdy nie miałem w tak dobrym stanie swojej skóry. Jest gładka, jest ujednolicona, nie mogę narzekać, nie mam białych grudek, nie mam ropnych stanów zapalnych. Także tutaj naprawdę naturalna pielęgnacja mi dużo pomogła. Oczywiście starałem się dobrać taką pielęgnację, która będzie odpowiadała mojemu typowi cery. To też wszystko zależy od tego, jaką mamy cerę i jakich produktów poszukujemy.
Wiadomo również, że naturalne kosmetyki również potrafią zapchać, dlatego trzeba po prostu testować i patrzeć, jakie składniki nas zapychają, a jakie nie. Jakie konsystencje tych naturalnych produktów są dla nas odpowiednie, a jakie mniej. Także tutaj musicie naprawdę przetestować troszeczkę tych kosmetyków, ponieważ naturalne kosmetyki mają specyficzne konsystencje, trzeba się po prostu do nich przyzwyczaić. W przeszłości, używając tych syfiastych kosmetyków, nie wyobrażałem sobie dnia, w którym miałbym nie nałożyć pielęgnacji, czy to rano, czy to wieczorem, ponieważ właśnie miałem to takie wrażenie super naciągniętej skóry, ładnej, rozświetlonej, gładkiej. Natomiast kiedy widzę już efekty, jakie daje mi naturalna pielęgnacja, jestem w stanie sobie zrobić weekend lenia. Dosłownie. Od piątku wieczorem umyję twarz, kiedy wrócę z pracy i nie nakładam przez całą sobotę i całą niedzielę, dopiero aż wieczorem jakiś produkt pielęgnacyjny. I słuchajcie, w tym czasie moja skóra w ogóle nie potrzebuje pielęgnacji. Jest nawilżona, nie zaczerwieniona, nie swędzi, ma ładny koloryt, także tu widzę efekt nienałożenia pielęgnacji, czyli te produkty, które nie zawierają w sobie mikroplastiku oraz silikonów, mają realne działanie na naszą skórę, czyli te wszystkie dobre składniki, które się w nim znajdują, ekstrakty roślinne czy wszelkiego rodzaju masła, po prostu na nas działają. I to widać, ponieważ ja na weekend nie muszę nakładać swoich kremów. Moja skóra dalej jest nawilżona. Natomiast przy tych syfiastych kosmetykach niestety, ale trzeba po prostu nakładać dzień w dzień te kosmetyki, jeżeli chcemy mieć efekt. Wiadomo, że same naturalne kosmetyki nie rozwiążą problemu naszej cery. Jest tutaj bardzo ważna dieta. Musimy pić bardzo dużo wody, jeść owoce, warzywa, natomiast unikać cukru i nabiału, tak? Ponieważ nabiał wzmaga produkcję sebum. Natomiast jeżeli jemy dużo słodyczy, to cukier, jak wiadomo, jest pożywką dla bakterii. Im więcej jemy cukru, tym dajemy szansę bakteriom na szybsze rozmnażanie się i przez to powstają nam na naszej skórze wszelkiego rodzaju wykwity i stany zapalne. A z takich ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że cukier niszczy kolagen w naszej skórze, więc przez cukier szybciej nabawimy się zmarszczek. Dlatego polecam jeść mniej cukru, natomiast więcej owoców, warzyw i picia dużo wody. Oprócz zdrowego trybu życia warto zaopatrzyć się w naturalną pielęgnację pozbawioną mikroplastiku, pozbawioną donorów formaldehydu, które mają właściwości rakotwórcze, ogólnych rakotwórczych substancji w kosmetykach, nylonu oraz silikonu, który bardzo mocno trzyma się naszej skóry, który nie przepuszcza aktywnych składników. Dlatego w najbliższym czasie chciałbym nagrać dla Was dwa filmy. Pierwszy z nich to będzie denko właśnie z większością tych syfiastych produktów, których używałem.
których niestety, ale już nie polecam. Kiedyś jeszcze może i bym je polecił ze względu na fajne właściwości, jakie widziałem, ale niestety było to placebo. Część będzie tam produktów naturalnych oraz drugi film, w którym to będzie haul kosmetyczny z produktami naturalnymi. Chciałbym tutaj również z Wami testować produkty, ponieważ ja jestem właśnie na etapie testowania, szukania swoich najlepszych produktów, do których będę z chęcią wracać. Więc jeżeli są jakieś promocje, dni lifestyle bądź jakieś bardzo duże rabaty w Hebe czy w Rossmannie, po prostu nabywam sobie naturalne produkty z przynajmniej 40% zniżką, więc jest co testować. Chciałbym tutaj właśnie Wam pokazać te produkty, które udało mi się zakupić. Za jakiś czas wrócę do Was z denkiem z produktami naturalnymi i powiem Wam, które produkty się u mnie sprawdziły, które były fajne, na co zwrócić uwagę podczas zakupu. Będę po prostu dawał Wam taką krótką recenzję na temat tych produktów. Podsumowując, stąd wzięła się jeszcze większa faza na punkcie pielęgnacji twarzy. Chciałbym w tych filmach uświadomić Was, jakie składniki niebezpieczne mogą znajdować się w kosmetykach oraz gdy będziecie szli do perfumerii bądź drogerii, żebyście łatwo mogli znaleźć naturalne produkty bezpieczne dla siebie, dla Waszych dzieci oraz dla środowiska. Na koniec chciałbym zapytać się Was, jakie filmy na temat pielęgnacji chcielibyście ujrzeć na moim kanale oraz standardowo mam do Was pytanie otwarte. Jaki stosunek Wy macie do kosmetyków? Wolicie te naturalne czy te chemiczne? Czy po moim dzisiejszym filmie inaczej będziecie patrzeć już na te chemiczne produkty, czy na produkty drogie, które nie warte są swojej ceny, które zawierają w sobie szkodliwe składniki? Proszę, napiszcie mi w komentarzu, z chęcią takie komentarze przeczytam i oczywiście odpowiem. Pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę pod filmem, klikamy subskrypcję na dole kanału, żeby być z moimi filmami na bieżąco. A ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć!